Witajcie, gwiezdni wędrowcy, a może ziemscy wędrowcy? Kilka refleksji na temat takiego naszego poznawania siebie, rozwoju. Tak bardzo popularne i wciąż podkreślające się w przestrzeni jest to, że kiedy my jesteśmy szczęśliwi, uśmiechnięci, radośni, to to jest wyraz takiego prawdziwego rozwinięcia się w świadomości, w życiu i że już po prostu to urzeczywistnienie, oświecenie jest. Chciałbym z wami się podzielić kilkoma refleksjami związanymi z tym, że widzę to inaczej. To dosyć jest bardzo ważny temat. Bym powiedział jeden z bardzo ważnych, jak nie najważniejszy, że ta nasza pogoń za tym, by się dobrze czuć, jest iluzją. Te wszystkie przykłady, które nam pokazują piękne odsłony ludzkiego doświadczenia w postaci uśmiechniętych, słonecznych, takich świadomych, szczęśliwych person, tak naprawdę powoduje prędzej czy później duże zagubienie w nas. Dlatego, że to dążenie do tego, żeby być cały czas w takim poczuciu szczęścia, radości, wdzięczności i upatrywania w tym, że to świadczy o prawdziwym rozwoju duchowym, personalnym, to powoduje, że my spotykamy się prędzej czy później z takim czymś, że natura rzeczy pokazuje nam, że jest czas i radości, i czas smutku, czas różnych przeżyć i albo będziemy dalej podejmować starania i dążenia do tego, żeby być szczęśliwymi, albo zatrzymamy się i spojrzymy, że ta pogoń za tym obrazkiem bycia szczęśliwym, czyli świadomym, oświeconym i tak dalej, jest rodzajem zapętlającej się iluzji. O co chodzi? Widzicie, świat emocji, który dla mnie jest związany ze stanami hormonalnymi ciała fizycznego, bo uczucia te głębsze, płynące z ciała niefizycznego, są już inne, czy tej naszej istoty są innej jakości. Ale wracając do tego bycia szczęśliwym w ciele fizycznym. Widzicie, to jest niesamowite, że my w swoim doświadczeniu po prostu przeżywamy różnego rodzaju stany hormonalne. One są fantastycznym przejawem tego, jak życie jest wielobarwne, jak w wielu sytuacjach możemy przeżywać różnego rodzaju emocje. To są po prostu dary w kontekście tego, że właśnie nie przylegamy do żadnego stanu hormonalnego, nie chwytamy się żadnego stanu hormonalnego, nie gonimy za żadnym stanem hormonalnym, ani nie uciekamy od żadnego stanu hormonalnego, od żadnych emocji. Po prostu wszystko we wszystkim jest, można powiedzieć, darem tym, żeby doświadczać. Tylko natura stanu hormonalnego, tych różnych emocji jest taka, że raz one są, potem księżyc się zmieni, <laughs> coś się zmieni i nagle pojawia się inny stan. Więc samo w sobie to, tak praktycznie ujmując, opieranie się na tym stanie hormonalnym, czy na jakiejś szczęśliwości, która jest taka emocjonalna, podbita właśnie hormonami, no nie ma sensu. Po prostu to jest takie coś, że naturą tego jest zmiana, nieustanna zmiana. To jest jak pulsujący organizm, który cały czas po prostu się przejawia w różnych odsłonach. I widzicie, tak długo jak będziemy się chwytać jakichś stanów, które pokazują nam w życiu, że są chwilowe, <laughs> albo pokazują nam różne sytuacje, że nagle byliśmy tacy szczęśliwi, coś się pojawiło i buch, i nagle ta bańka minęła, że ktoś nas po prostu wkurzył, no to to samo w sobie pokazuje nam ulotność tego. Więc co to w ogóle jest za gonitwa za czymś, co jest ulotne? No ale jak widzicie, w tym świecie takich duchowych różnych inspiracji jest wiele takich wątków, gdzie się zachęca do tego, czuj się dobrze, tak, bądź we wdzięczności, bądź w miłości, w radości i tak dalej. I to jest pokazywane, ale jest mniej pokazywane to, że te istoty też mają stany, gdzie jest smutno, jest złość, jest w ogóle jakiś stan takiego zawieszenia, smutku.
Tego nie pokazuje się. No ale pokazuje się tą inną ulotność, która ma zachęcać nas do tego, że takim prawdziwym, oświeconym stanem to jest szczęście, radość, wdzięczność i to jest fajne. Ale to prowadzi do tego właśnie ciągłego, zapętlającego się gonienia za sobą. <laughs> Można też tak, to wszystko w zasadzie można, ale chcę tym krótkim filmikiem też pokazać, że no to jest iluzoryczne, to jest bardzo iluzoryczne. I takie postrzeganie rozwoju prędzej czy później doprowadzi do momentu takiego zatrzymania i powiedzenia, co to kurde jest grane. Chcę złapać to szczęście, chcę czuć się dobrze, a tutaj to wahadło się odchyla w drugą stronę i mnie wywala w drugą stronę. Oczywiście widzę tylko te obrazki w social mediach, które są takie piękne, uśmiechnięte. No czasami się pojawi jakiś tam mały fragment, że coś prezentuje swoje łzy, swoje coś tam, co jest nie do końca chciane, no ale dalej goni za swoim szczęściem hormonalnym. Widzicie, trzymanie się tych stanów powoduje duże, duże takie, można powiedzieć, zamieszanie w nas. Bo tak długo jak to będziemy czynić, tak długo będziemy kuleć i tak bujać się na lewo i prawo, bo wtedy opieramy się na czymś, co jest ulotne. Ale dobrze. O co chodzi? Z takiej mojej perspektywy to, co jest takie istotne, to ważne jest to, żeby te stany, za którymi gonimy, po pierwsze przestać gonić i cokolwiek przeżywamy, puszczać. Ani stan hormonalny, który przynosi nam radość, piękno, wdzięczność, ani stan hormonalny, który nam przynosi smutek, złość. To są stany, które przychodzą jak chmury i wraz z wiatrem czasu są wymiatane. Aczkolwiek jak dokarmiamy uwagą pewne tendencje, że musi być tak czy inaczej, no to naturalnie jest to, że to będzie się powtarzało, powtarzało i nas tak zapętlało i obciążało. No dobrze, ale puszczenie tego wszystkiego jest, można powiedzieć, tą naszą drogą rozwijania się. Bo tak długo jak się będziemy trzymać jakichś stanów i nie dostrzegać tego, że ten nasz dar, jaki sobie daliśmy w postaci zamieszkania w ciele fizycznym, tym worku hormonalnym, to jest dar do tego, by się przejawiać w doświadczeniach, w różnych emocjach.
i je puszczać, bo taka jest ich natura. Ale kiedy zaczynamy puszczać, to zaczyna się przejawiać stan przepływu, że tak naprawdę cokolwiek się pojawia w naszym życiu, przychodzi i przechodzi. Jak się czegoś chwycimy i czegoś będziemy się trzymać, no to prędzej czy później to będzie nas zgniatać, ściskać i nas wywali w drugą stronę. A jak będziemy bardzo się ściskać i bardzo upierać się na tym, że to ma być to moje szczęście, no to to się może przejawić w takim mocnym zacisku w naszym ciele, a za tym idąca będzie na przykład jakaś choroba, jakieś osłabienie, jakaś niemoc, która się przejawi w ciele fizycznym. I teraz ten wzrost, to nasze rozwijanie się tak naprawdę wiąże się dla mnie z takim puszczaniem tych stanów hormonalnych. Nie gonieniem za radością, a uciekaniem od smutku i tak dalej. Ale to jest takie przyjęcie każdej sytuacji i puszczenie. No dobrze, ale teraz dlaczego się one pojawiają? Dlaczego się one pojawiają? Dlatego, że w tym świecie dualnym my po prostu cały czas spotykamy się z różnymi polami energii innych ludzi, innych przestrzeni, różnych społeczności, różnych nastrojów. I to są takie, można powiedzieć, większe lub mniejsze chmury, które możemy swoim ciałem hormonalnym odczuć. Oczywiście jest tak, że możemy włożyć się w taką szklarnię, gdzie wszystko będzie takie uśmiechnięte <laughs> i być w tym rajskim swoim miejscu, domu. Choć powiem wam, że to jest takie ograniczanie się w rozwoju. Ograniczanie się i takie cofanie się. Dlatego, że nie ma na ziemi w tym naszym, można powiedzieć, tancu tak wielowątkowym, takiego miejsca, które byłoby takie idealne. A jeżeli takie jest, to po prostu ono będzie nas cofało w rozwoju, dlatego że Ziemia jest miejscem, gdzie właśnie my mamy wychodzić do ludzi, spotykać się z różnymi przestrzeniami i wibracyjnie wchodzić i rozświetlać swoim, można powiedzieć, swoją świadomością miejsca, puszczając, nie trzymając się, nie walcząc z nimi. To jest bardzo ważne. I wiecie, kiedy wychodzimy do ludzi, no to jak reagujemy? Jak nam jest wibracyjnie z tymi przestrzeniami? No powiemy, ta przestrzeń taka ciężka, taka niesprzyjająca rozwojowi, tutaj po prostu takie ciężkie energie. Gówno prawda. Wszystko to jest energią, którą my w swojej mocy możemy transformować. Oczywiście jest tak, że może być nam nie po drodze z jakimś stylem muzycznym, co nie <laughs> oznacza, że to jest coś, co mamy w jakimś sensie zwalczać, odpychać, unikać. Jeżeli się coś przejawia w naszej drodze, to jest to magnetyczny wyraz tego, że coś nas, no, można powiedzieć, zaprasza do tego, by się spotkać. I nie chodzi o to, żeby już z tym być przez całe życie, ale spotkać się, otulić, przytulić, puścić, żeby to przepłynęło. Nie ma takiej sytuacji, że jesteśmy zmuszani być w jakimś miejscu, które my na przykład wibracyjnie nie preferujemy. Mamy w swojej, można powiedzieć, esencji, w swoim odczuwaniu, nie emocjach, w swoim odczuwaniu pewne, można powiedzieć, pragnienia przejawiania się, wyrażania się. Oczywiście dla ego umysłu, jak ktoś jest bardzo zabodźcowany, to będzie chciał się wyciszyć i być w przestrzeniach, które będą ciche, spokojne. I to dla równowagi w tym świecie, gdzie jest tyle tych bodźców, tyle różnych tendencji, będzie wskazane, że potrzebujemy być wśród ludzi i z samym sobą. Potrzebujemy być, można powiedzieć, w miejscach, gdzie jest dużo ekspresji, ale też mieć czas, by być w miejscu takim jak na przykład to, w którym teraz jestem. To naturalnie równoważy nas energetycznie w ciele hormonalnym. Tak samo jak jest jedzenie, jest czas jedzenia i czas niejedzenia. Czas taki i taki. Wszystko potrzebuje być w tym ciele, można powiedzieć, w harmonii. I teraz idąc dalej, bo kiedy my tak zaczynamy puszczać te stany hormonalne w swoim życiu, to nasza świadomość, można powiedzieć, rozszerza się. My nie uciekamy od jakichś emocji, nie gonimy za jakimiś emocjami, otulamy te swoje reakcje hormonalne w całości. A z czym się one wiążą? Im więcej jest tego otulenia, tym więcej jest takiego przyjęcia siebie w całości. Bo to, jak reaguje nasze ciało hormonalne, emocjonalne, świadczy tak naprawdę o tych naszych różnych programach, filtrach, które są w tym naszym ciele, bym powiedział, jak to ująć, żeby to było dla was tak fajnie, żeby nie było skomplikowane. Ciele energetycznym. Ta nasza istność, ta nasza esencja, która jest pełna, że tak powiem, uśmiechu, by doświadczać wszystkiego w każdym zakresie, ona ubrała się w ciało niefizyczne, a potem się ubiera w ciało fizyczne. To ciało niefizyczne, bym powiedział, jest zbiorem różnych informacji zebranych na przestrzeni wielu inkarnacji. To są różne preferencje, różne talenty, różne skłonności, przeróżne przywiązania. I dlaczego się ta nasza istność inkarnuje ponownie w ciało fizyczne? By pewne rzeczy, można powiedzieć, transformować, rozpuszczać i w całości obejmować życie. I teraz jest tak, że kiedy pojawiają się różnego rodzaju wyzwania, tendencje w nas, no często one w nas wynikają właśnie z tych zapisów w tym ciele niefizycznym, że mamy pewne skłonności, pewne skłonności do pewnych przywiązań, do pewnych działań, które wyhodowaliśmy na przestrzeni czasu uwagą i one nas wręcz determinują, że potrzebujemy się tak czy inaczej zachować. No a to potem w ciele hormonalnym, naszym fizycznym, przejawia się w różny sposób, że gonimy za jakimiś emocjami. I teraz to jest fajne, żeby właśnie móc to wszystkie rzeczy zobaczyć. I do tego potrzebne jest to zatrzymanie. Zobaczyć, kurczę, gdzie ja jestem? Do czego się w tym życiu przywiązałem? Jakie filmy, jakie sceny są powtarzane w moim życiu, że odgrywam tę scenkę po raz który z kolei. To świadczy między innymi o pewnych rzeczach, które gdzieś tam w sobie wyhodowaliśmy w tym życiu wcześniej, czy po prostu w innych inkarnacjach. No i teraz jak to zobaczymy, to właśnie, czy się będziemy z tym kłócić? Bo z tej esencji naszej my patrzymy na życie w sposób doskonały. Ono jest wszystko, we wszystkim jest poukładane. We wszystkim jest wyrazem energii, która płynie w naturalnym swoim rytmie ku równowadze, ku harmonii. No ale ze względu na te różnego rodzaju nasze zaczepienia, przywiązania, chcieństwa, czy wyhodowaliśmy wcześniej różnego rodzaju nasze filtry i tendencje, czy po prostu my już tutaj W tym ciele, takim, w tym dniu dzisiejszym cały czas mamy takie właśnie skłonności do powtarzania pewnych rzeczy. To ze sobą jest powiązane. Nawet nie chcę w to wnikać i analizować, bo to takie jest dla umysłu wciąż byłoby to pożywką więcej i więcej. A wystarczy w takim zatrzymaniu odczuć, gdzie jestem, w jakim jestem zapętleniu emocjonalnym. I kiedy zaczynamy to wszystko obserwować, to jedyna droga rozwoju, wzrostu jest drogą, gdzie my to wszystko obejmujemy. Kiedy pozwalamy, by przepływały te emocje, te hormonalne stany przez nas, przepływały bez zaczepiania się ich, co pozwala nam właśnie w takim byciu, gdzie rozszerzamy się w świadomości i zaczynamy wybierać przejawianie się w takiej, można powiedzieć, zgodności naszego ducha, duszy, ciała, gdzie zaczynamy być jedno. To jest, powiem Wam, że niesamowita droga, bo kiedy zaczynamy patrzeć oczyma swojej esencji na życie, to zaczynamy transformować te wszystkie zapisy w ciele niefizycznym, w ciele fizycznym, poprzez puszczanie, poprzez akceptację, odpuszczenie, w takim pozwoleniu sobie na przepływ. Bo coś, co się zapętliło w przeszłości i gdzieś nas tam dotyka i determinuje i gdzieś tam nas kuje, gdy zostaje zauważone i nie, że my odpychamy się, że my odpychamy to, tylko w takim utuleniu to następuje taki proces wtedy, który transformuje tą energię zapętloną. Więc tak podsumowując, to nie gonienie za emocjami pięknych, wzniosłych stanów jest naszą drogą, bo ich natura jest ulotna i to jest niepraktyczne, tylko pozwolenie sobie na to, żeby przeżyć każdy stan i puszczać. A przez to się my rozszerzamy i wznosimy w tym jednoczeniu, w tym harmonizowaniu swojej esencji z tym ciałem niefizycznym, z tym ciałem naszym fizycznym, by być jedno. W takim przepływie tego, kim naprawdę jesteśmy. Więc To kilka słów. Myślę, że zacząłem coraz bardziej gdzieś tam odlatywać, bo mam tyle różnych wątków różnego rodzaju, które widzę, dostrzegam w życiu. Widzę, jak zapętlujemy się, zamykamy się w tym gonieniu za jakimś hormonalnym stanem. I to nie tędy droga. A naprawdę tą drogą wyzwalającą, tą drogą transformacji jest to, kiedy spojrzymy na to wszystko w takim puszczeniu i zaczynamy wsłuchiwać się, co my tak głęboko w sobie czujemy. Nie emocjonalnie, ulotnie, ale co głęboko w sobie czujemy. Te uczucia nasze to są te uczucia płynące z naszej esencji. A te emocje, które często są mylone z uczuciami naszej esencji, one są ulotne. Można łatwo to rozpoznać, że kiedy wsłuchamy się w siebie, to pewne stany, one cały czas w nas są. Te uczucia pewne, po prostu one cały czas istnieją. Są ponad tymi ulotnymi, emocjonalnymi chwilami. Kilka refleksji. Najlepszego dla Was. Trzymajcie się. Hej.